Siema RC Świry, witam Was samozwańczy król RTR-ów, czyli wiadomo ja i oczywiście kciuk król uśmieszek, wiecznie uśmiechnięty, choć z deka szurnięty. Niektórzy mówią, że nawet je pi. Wiecie, o co chodzi. Moi drodzy, jednym z ostatnich filmów przedstawiłem Wam fajną zabawkę zdalnie sterowaną. Ja tak przynajmniej uważam, ten samochodzik z przyczepą, gdzie powiedziałem Wam, że warto coś takiego mieć, coś takiego kupić nawet na prezent, ale jak to się mówi, apetyt rośnie w miarę jedzenia i dzisiaj postanowiłem Wam przedstawić coś równie małego, fajnego i zacnego. A o co chodzi? Chodzi, moi drodzy, o samochodziki firmy LDARC, tak się zwią, w skali 1 do 64. Moi drodzy, powiem Wam jedną rzecz. Na tyle modeli, co miałem, jest to chyba jeden z nielicznych, albo pierwszy, do którego właściwie to nie mam się o co przyczepić, biorąc pod uwagę wszystkie jego, powiedzmy, właściwości. Więc, moi drodzy, zrobię Wam dzisiaj unboxing, szybciutki, może dłuższy, nie szybciutki, jakiś tam zrobię, oraz testy z jazdy. A na końcu Wam powiem, dlaczego uważam, że to jest to mega, mega super wypasiona bryka, po prostu w której się w pewien sposób zakochałem. No to co? Przechodzimy do konkretu. Także zaczynamy unboxing tego modelu, moi drodzy. Po pierwsze, pudełko to jest kosmos, naprawdę zapakowane jest przepięknie, więc może być to przepięknym prezentem. Tutaj na przedniej stronie mam pokazane, widzicie, modele, <clears throat> w jakiej są kolorystyce, bo można kupić w czterech różnych kolorach. Tutaj mamy akurat ten, nazwa firmy, nazwa modelu. Co mamy tutaj z tej strony? Mamy pokazane wymiary modelu, jakieś tu powiedzmy tutaj podstawowe i inne powiedzmy parametry. A tutaj z tej strony mamy wyszczególnione jakieś powiedzmy funkcje, czyli RTR, jak to się śmieje, pudełko gotowe do jazdy, czyli model gotowy do jazdy. Piszą, że można nim jeździć 80 minut, alarm niskiego napięcia, system dla początkujących, metalowe zębatki, ładowarka, jakiś chyba mały problem, mały promień skrętu ma, amortyzatory, pewnie na sprężynce, ale ma coś tu z malowaniem, łożyska 4 sztuki, lampki ma zapalane, jak widzicie, <laughs> metalowe, gumowe opony, proporcjonalny skręt i gaz. No i pudełko, moi drodzy, no teraz weźmiemy tutaj wszystko, otworzymy. Patrzcie, patrzcie, jakie piękne pudełko, jak to jest pięknie zapakowane. Trzeba to wyciągnąć teraz ze środeczka. Naprawdę powiem Wam, zapakowanie to jest kosmos, naprawdę pięknie.
No i co mamy w środku? Moi drodzy, naklejki. Posłuchajcie, bardzo fajna rzecz. Podobają mi się te naklejki. Bardzo nietypowe jak na naklejki w samochodach zdalnie sterowanych różnych. Ekstra. Instrukcja obsługi, coś co warto się, z czym warto zawsze się zapoznać na początku. Powiem wam, że zanim zrobiłem ten unboxing, ja już go rozpakowałem, bo chciałem pojeździć na torze. No to musiałem wrócić do instrukcji, aby zobaczyć, co się dzieje na pilocie, co <laughs> trzeba zrobić na pilocie, aby pewne rzeczy osiągnąć, więc to warto sobie przeczytać. Moi drodzy, co tutaj mamy? Zobaczcie, mamy tutaj różne pachołki, chorągiewki, możemy sobie przeszkody budować, stawiać. Nie będę tego na razie otwierał, ale tutaj widzicie, jakaś flaga, coś można wstawić. Nie, no, posłuchajcie, kosmos, kosmos, naprawdę kosmos. Karoseria, dodatkowa karoseria do pomalowania. Można ją specjalnymi mazakami sobie pomalować. Moja córka ma takie artystyczne uzdolnienia. Już jej zapowiedziałem, że dam jej do pomalowania. Ona się zgodziła, więc karoseria będzie pomalowana. Ja takich uzdolnień nie mam. Kabelek do ładowania. Tutaj końcówka USB, to jest końcówka USB-C i tą końcówkę, powiem wam tak, tutaj się do samochodziku podłącza, ładuje oraz aparaturę. Teraz wyciągniemy aparaturę. Moi drodzy, moi kochani. Zobaczcie, to jest po prostu piękne wykonanie. Moi drodzy, za kwotę, bo to na AliExpress za 300 zł, link znajdziecie w opisie filmu, czy tam w komentarzach, wszystko jedno gdzie. To jest naprawdę wykonanie, pudełko, wszystko to jest kosmos. W takiej cenie naprawdę coś takiego to jest no sztos. Zaraz przejdziemy bardziej do aparatury. Jest taka wygodna w użytkowaniu. Ten cyngiel spustu gazu chodzi naprawdę ok. Kółeczko też. Moi drodzy, tutaj widzicie, otwiera się i ona nie jest na bateryjki, jest na taki akumulatorek. Mamy jeden akumulatorek, jest tu napisana pojemność tego akumulatorka 1200 mAh. No to moi drodzy, to naprawdę starczy na mega, mega długo, więc naprawdę jest ekstra. Zobaczcie, jak to wszystko jest wykonane, jak to wszystko chodzi. To ja jestem pod wrażeniem, naprawdę pod wrażeniem tej firmy, tego jak zrobiła. I na pewno będę, na pewno pewnie kupię jeszcze jakieś produkty z tej firmy, bo patrząc po tym, ja byłem mega tego ciekawy i jestem pod wrażeniem. No i przechodzimy do samego modelu. Odłożymy trochę boku spółeczkę. Zobaczcie, jak pięknie jest spakowane. No po prostu pudełka w pudełkach. To robi no taką robotę na początku. Jeżeli komuś to dacie na prezent, że no <coughs> przepraszam, można się śmiać, że jak z całą resztą. To się przekonamy. Posłuchajcie, co tu mamy.
Jakieś mamy pokazane, jak jeździć sobie, żeby się trochę pouczyć pewnie. Naklejeczki dodatkowe, tak? Pewnie na samochód tutaj. Posłuchajcie, tak ta firma porządnie to zrobiła, że na pewno te naklejki gdzieś sobie nawet wykleję na moich modelach Pro, którymi jeżdżę na zawodach. Naprawdę warto to pokazywać. No i pudełko. Otwiera się tutaj, już tu wcześniej otwierałem, bo tu są plomby. Trzyma się to, widzicie, jest przyklejone, znaczy przyklejone, przykręcone. Otwieramy tutaj. Już to otwieram, poczekajcie. O, posłuchajcie, no to zobaczcie, jak to wszystko jest spakowane. No po prostu aż mi dech zapierało, jak to otwierałem pierwszy raz. Taśma dwustronna, nie wiem do czego. Coś tutaj, tu mamy jakieś też, nie wiem, śrubki do czegoś, nieważne. Tu mamy tak śrubokręcik, on jest generalnie tak włożony. I możemy sobie teraz odkręcić nasz model, co, moi drodzy, szybciutko czynimy. Ok. Samochodzik prezentuje się tak. Posłuchajcie, jest naprawdę, to jest plastik. Tutaj powiedzmy odwzorowanie wszystkiego, wykonanie, no jest piękne te deski, to wszystko robi robotę, naprawdę jest fajny. Moi drodzy, tutaj jak widzicie mamy przycisk bindowania. Nie musiałem tego bindować. Tu mamy podłączanie tutaj właśnie przez kabelek USB-C. I tutaj mamy włącznik, bo też go szukałem, musiałem w instrukcji. On jest trochę mało widoczny, przezroczysty. Tu mamy włącznik. I zaraz go włączymy. I a propos, tutaj też jest ładowanie baterii w pilocie. Moi drodzy, no to co, uruchamiamy pilocika. Tu jest włącznik. Zobaczcie. Ja nie będę tutaj jej funkcji pokazywał. Tu mamy różne kolory. Moi drodzy, powiem wam tak, że jak przeczytacie instrukcję, każdy kolor, bo tu można zmieniać, patrzcie, widzicie? A tu akurat nie. A, widzicie, tu można zmieniać kolory. I kolory są opisane, czy większy skręt, na przykład mniejszy, tak samo z prędkością, mocy można ustawiać. Tutaj wszystko chodzi. Można w jakieś funkcje wchodzić, no po prostu nie, no jest kosmos, <laughs> naprawdę. Powiem wam, że tutaj tymi przyciskami się włącza, wyłącza światełka, tutaj kolory włącza, wyłącza, bo zaraz będą się czepiać. No i dobrze, o, tu padło, poczekajcie. I teraz włączymy, powiem wam, będą się zaraz czepiać model. O, widzicie, światełka się zapaliły. Zobaczcie, ma proporcjonalny gaz, napęd ma na tył, tak, ale widzicie, szybko, szybko, coraz szybciej. Tak samo proporcjonalny ma skręt. No i mówię, tu można jakieś, nie wiem, o, widzicie, jakieś coś zapalać, gasić, tu zmieniać systemy. Moi drodzy, unboxing mamy przerobiony, jest naprawdę mega, mega, mega sztos.
<laughs> Jestem pod wrażeniem, naprawdę jest mega. A teraz porobimy, pojeździmy sobie gdzieś, nie wiem, po biurku gdzieś. Tor mam od Turbo Racing, taki fajny, to wam pokażę. Jeszcze trochę o samym samochodziku, moi drodzy. Jak widzicie, <laughs> amortyzatory ma jakieś tam. Pewnie na sprężynkach, ale są, zawieszenie jest. I jeszcze jedna rzecz, tutaj macie dwa takie przyciski. Teraz się świecą na zielono i tutaj regulujemy poziom jakiejś, powiedzmy, no nie trudności, ale skali. Tutaj mamy sterowanie i tutaj jest na zielony, to jest najmniejszy zakres skręconych kół. Raz wciskamy biały, to jest pośredni, na czerwono, wam się chyba pokazuje pomarańczowy, to jest największy zakres skrętu. I tak samo tu jest z prędkością, mamy regulację mocy. Nie dosyć, że mamy proporcjonalny gaz, to na zielonym jest najwolniejszy, na białym jest średnia taka zakres mocy, no i na czerwonym jest najszybszy. Teraz Wam zrobię szybkie porównanie wielkości do rysoraków Hot Wheels. A tutaj zobaczycie, co dostajecie w woreczku, czyli dodatkowe gadżety z przeszkodami, flagami, także przydatnymi rzeczami do tak zwanego domowego racingu. A tak wygląda model w środku po zdjęciu karoserii. A tutaj macie demonstrację, jaką konfigurację świateł można osiągnąć w tym modelu. No, są przeróżne, także zabawa należy do Was. Autko posiada także światła stop i cofania.
W tym fragmencie filmu zobaczycie trzy różne regulacje mocy i zakresu skrętu. W zależności jak sobie ustawicie, tak możecie dopasować jazdę do własnych preferencji. No i należy dodać, że przy tych regulacjach macie też oczywiście proporcjonalny gaz i skręt, co czyni ten samochodzik mega zwrotnym, mega szybkim, mega fajnym w zabawie i jeździe.
To jest spadek stabilizatorów, to jest mega dużo. Uciekł potem takiego. Właśnie w niedzielę zamówiłem kolejną partię stabilizatorów.
Ciebie tu kurwa nie pływać na chacie.
W papkach, do której wysłałem, kurwa, zgubiłem.
Jak zgubiłem?
No zgubiłem.
To podsumujmy te mega fajne modele od LDARC. Właściwie model, ja mam dwa, trzy mam, to mówię modele, to więc odłóżmy i będę mówił w liczbie pojedynczej.
One są w karoserii, jak widzicie, takiej. To jest stuningowana wersja Volkswagena Transportera T4, tak? Pierwszej generacji. Cztery różne kolorystyki są, ja mam dwa. Jestem mega tym pozytywnie zaskoczony. Praktycznie same plusy ma jak dla mnie. No dla niektórych może być minusem, że jest mała skala, ale to jest typowy, powiedzmy, model samochodzik do jazdy po domu, w warunkach domowych, po kafelkach, po dywanie może mniej, ale też daje radę, bo jest mniejszy, zawieszenie ma, wszystko ma. Co jest w nim urzekające? Proporcjonalny skręt, proporcjonalny gaz, to, że ma regulację, tu wezmę pilota, ma regulację mocy są na pilocie, także możemy sobie ustawić trzy rodzaje prędkości, trzy rodzaje, powiedzmy, maksymalnego skrętu. Ba, ale to nie wszystko, bo na tym pilocie jest sporo funkcji, więc mamy jeszcze do ustawienia endpointy i możemy sobie regulować dodatkowo zakresy, powiedzmy, skrętu na tych poszczególnych jakby, powiedzmy, poziomach i mocy, tak? Co powiem Wam, szczególnie przy jeździe na torze jest bardzo fajne, jeżeli chcemy dać komuś mało doświadczonemu, że ustawiamy na tą najmniejszą moc i jeszcze jesteśmy w stanie z tej mocy poprzez endpointy zejść, żeby on troszeczkę jeszcze był wolniejszy, tak? Jest naprawdę mega. Podoba mi się nim jeżdżenie, jest to bardzo fajna opcja do jazdy po domu, po biurku, robienie sobie wyścigu na stołach, na podłodze, a szczególnie ja to polecam z opcją kupienia sobie toru. Toru i dodatkowo do niego band. Posłuchajcie, ten tor, co widzieliście, to jest z Turbo Racing, z LDARC, też są takie typowo z tą nazwą dedykowane, ale z tego, co zauważyłem, to są te same tory robione pewnie w tej samej fabryce, tylko po prostu desygnowane innym logo. I warto sobie kupić taki tor, nawet może dwa, szczególnie te troszeczkę takie większe i do tego dokupić bandy. Te bandy, które dokupiłem, też były desygnowane logo akurat Turbo Racing, tak, od Turbo Racing. I to wyglądało na jakieś uszczelki do drzwi, coś w tym stylu. Ale wiecie co, i tak cena nie jest zła, bo za 17 metrów płacimy za taką bandę 50 coś złotych, 20 coś złotych za tor, 30 coś złotych za wysyłkę. No to powiedzmy 55 za 17 metrów to chyba źle nie wychodzi, jak sobie popatrzyłem na cenę uszczelek u nas w Polsce, ale warto sobie takie bandy jeszcze do tego toru doczepić, dokleić. Powiem Wam, że te bandy, te uszczelki od tego LDARC, co przychodzą naprawdę bardzo dobrze się trzymają, bo jak je dokleicie, zwijacie w rulon, to jest cały czas przyklejone i już sporo razy to zwijam, rozwijam, nic się nie stało. No chyba że będziemy cały czas odklejać i przyklejać te bandy, to wtedy tak. Jeszcze warto jest sobie to pomalować na biało-czerwono, jak ja zrobiłem, bo bandy dają to, że jak jedziemy po tym torze, to mamy dodatkową przeszkodę, że nie kosimy Po prostu musimy jechać daną za daną linią, co też powoduje jakiś trening i fajną zabawę. Mega, mega mówię, do jazdy po biurku, po stole, do ścigania się, do zabawy swoim moje dzieciaki bardzo lubią czasami sobie rozłożyć, moja córka z synem i się pościgać, jakieś zabawy porobić. Te samochodziki po prostu mnie urzekły z LDARC i powiem nie tylko ten, bo mam jeszcze dodatkowo powiedzmy przeprawówkę, także mam Monster Trucka takiego domowego baszu i nimi się już trochę pobawiłem i też jest mega fun. W następnych filmach Wam zrobię unboxingi i testy tamtych tych modeli, ale ja naprawdę jestem mega pozytywnie zaskoczony. Tak samo mówię, wykonanie. Wykonanie jest piękne, fajne, zobaczcie. Tutaj nawet tu zobaczcie, jak to jest ładnie wszystko pomalowane, jak to ładnie wszystko wygląda. Rozbierałem, pokazywałem Wam, jak wygląda <clears throat> rozebrany. Dostajecie do tego dodatkowe karoserię, możecie sobie pomalować. Córka mi jedną pomalowała mazakami. No i co posłuchajcie, no z najgorszych wad czasami w takich małych samochodzikach jest to, że włosy wciągam. Tak jak wszystkie samochodziki, że tu mniejsze ośki, to można spokojnie sobie przeczyścić. W necie zobaczycie, jak będziecie chcieli czasami karoserię zdejmować, to sobie obejrzyjcie w necie, jak to zrobić. Firma LDARC ma taki instruktażowy film, żebyście niczego nie pourywali, bo nie jest to takie, powiedzmy, oczywiste, więc warto sobie zobaczyć. Nie wiem, co jeszcze powiedzieć, same superlatywy, jeszcze trochę o pilocie. Pilot, no mówię też, macie tu sporo funkcji, nawet z tym jakimś tam szybkością serwa, co mi się bardzo podoba, te ustawianie tych endpointów, że możecie jeszcze dodatkowo te zakresy regulować, światełka, sruty, pierduty, mówię, dzieciaki będą <laughs> bardzo zadowolone, szczególnie ze światełek, aż i to ładnie wygląda, pięknie. Więc no co, ja jestem w tym, powiem wam, do takich domowych zastosowań, zabaw, wszystkiego, nawet treningów, tak jak ja jeżdżę sobie gdzieś tam po torach, to jest fajnie, wiecie, codziennie nawet sobie rozłożyć i rękę ćwiczyć. Polecam, mega polecam, w razie czego wszystkie linki macie w opisie tego filmu bądź w komentarzach, w zależności gdzie filmu umieszczę. I dziękuję Wam za oglądanie, pozdrawiam. Nie zapomnijcie dać tych YouTube'owych pierdółek, tak zwanej obserwacji, udostępnić dzwoneczki, suby, pierduty, sruty, pierduty. A ja Was pozdrawiam, trzymajcie się, na razie.